Jedni parkują samochody w garażu, drudzy na podjeździe, a ten zaparkował sobie na dachu.
Można? Można.
Można? No właśnie. Cześć, witajcie. Dzisiaj się wybrałem na spacer. Tutaj nieopodal kempingu. E, chciałem wam dzisiaj nagrać taki krótki film w zasadzie, no bo e, tutaj dostawałem kilka takich e, zapytań odnośnie ile tak faktycznie kosztuje kemping tutaj w Norwegii, tutaj gdzie jesteśmy. Ja wam powiem w ten sposób. To w zależności na ile przyjeżdżacie, no bo ten kemping jest otwarty od, od maja do końca sierpnia. Czyli można powiedzieć, że jest otwarty cztery miesiące. I teraz wszystko jest uzależnione od tego, czy wasz ten pobyt tutaj będzie długi, tak jak nasz, czy po prostu będzie krótki. Czyli przykładowo, nie wiem, tydzień, no do dwóch tygodni. Yy, może zacznę od tego, jak wygląda właśnie pobyt tutaj i jak się kształtują ceny właśnie na krótki pobyt. Yy, więc tak, średnia doba tutaj na kempingu to jest trzysta koron norweskich i to jest tylko i wyłącznie tylko i wyłącznie plac, czyli albo to jest, to, to znaczy ja mówię pod przyczepę, bo pod namiot chyba jest dwieście koron, z tego co pamiętam. Dodatkowo za każdy dzień trzeba zapłacić za prąd. I tutaj prąd jest w cenie pięćdziesiąt koron za dzień. No to teraz, jeżeli dodamy ten plac plus prąd, to wychodzi nas trzysta pięćdziesiąt koron. Wychodzi nas trzysta pięćdziesiąt koron. Internet mamy za darmo, więc jest o tyle dobrze, że nie musimy się po prostu martwić o internet. Z tym internetem tu jest różnie, powiem wam szczerze. Ja sobie zakupiłem taką antenę, e, chyba za siedemdziesiąt złotych ją kupiłem gdzieś tutaj na Allegro, żebym po prostu sobie miał, e, żeby mi sygnał wzmacniała. I podłączam ją po prostu do takiej, e, takiej karty zewnętrznej Wi-Fi. No i ona mi wzmacnia ten sygnał. E, więc internet jest tutaj za darmo. W zasadzie cały koszt, jaki tutaj ponosicie, no to jest ten plac i ten prąd.
E, oczywiście dodatkowe usługi typu jakiś tam prysznic e, jest też po prostu tutaj niestety płatny. I on kosztuje dziesięć koron za jeden prysznic. To jest dokładnie pięć minut, że tak powiem, mycia się. Kosztuje dziesięć koron. To jest cztery trzydzieści, cztery, cztery złote trzydzieści groszy. I teraz dodatkowo trzeba jeszcze zapłacić za pranie, ale to chyba wszędzie standardowo. Oraz y, musimy zapłacić czasami za y, tak samo jeśli ktoś by chciał wysuszyć sobie tutaj ubrania, to też musi po prostu to sobie przekalkulować. Pranie chyba z suszeniem kosztuje chyba pięćdziesiąt koron, z tego co, z tego co pamiętam. Więc tak to się mniej więcej kształtuje. Tak się mniej więcej kształtują ceny, jak się przyjeżdża na krótko. Czyli tak powiedzmy dwa tygodnie, czy tydzień. Tutaj w tym jeszcze tak idę sobie tędy cały czas po tych skałkach. Tutaj jeszcze nie byłem, powiem wam szczerze. I bardzo fajne miejsce. Tam sobie ktoś na ryby wypływa małą łódeczką. O, zobaczcie. Rybacy. Coś oni tam kombinują. Zobaczcie. Tutaj będzie holował łódkę jeden drugiego, bo podejrzewam, że coś jakieś ma problemy chyba z łódką. Ten w żółtej łódeczce. Chyba do brzegu będzie go dociągnął. No dobra, tak się przedstawiała sytuacja, jeżeli przyjeżdżacie tutaj na krótko. A jak wygląda sytuacja, jak właśnie przyjeżdżacie na długo, tak jak my? Czyli w zasadzie a my tutaj na tym kempingu e, e, będziemy czterdzieści dni, czterdzieści tam czterdzieści pięć. Ale miejsca na tym kempingu mamy wykupione już od piętnastego maja do trzydziestego pierwszego sierpnia. Czyli można powiedzieć na trzy i pół miesiąca. I teraz ile to kosztuje? Właśnie te trzy i pół miesiąca. Ile kosztuje taki kemping w Norwegii na trzy i pół miesiąca? No powiedział, powiem wam szczerze, że Jestem bardzo mile zaskoczony, ponieważ Norwegia się zawsze wydaje, że jest po prostu, że jest, że tutaj jest po prostu drogo i wszystkie usługi są drogie i gdzie nie pójdziemy, to musimy dużo pieniędzy płacić. A tu okazuje się, że właśnie taki kemping tutaj przy samym morzu na trzy miesiące, trzy i pół miesiąca kosztuje raptem sześć tysięcy koron. I to mało tego, te sześć tysięcy koron, w tych sześciu tysiącach koron jest też już wliczony prąd. Czyli de facto już nie musimy płacić dodatkowo prąd za prąd, tak jak po prostu jak się kupuje tutaj na miejsc-, miejsce na, na dni. Tylko po prostu tutaj już mamy ten prąd wykupiony, tak zwany included, czyli po prostu wliczony w tą cenę podstawową. Dodatkowe usługi jak najbardziej musimy płacić, czyli za tak zwany prysznic na przykład i dodatkowe jakieś tam, dodatkowe jakieś tam, nie wiem, pranie czy usługi, jakieś pranie czy suszenie też musimy płacić. Ale samo, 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 sam kemping, sam plac z prądem kosztuje nas sześć tysięcy koron. I teraz tak, przyjmijmy, że zapłaciliśmy te sto dziesięć, sześć, sześć tysięcy koron na trzy i pół miesiąca. To trzy i pół miesiąca to jest średnio około stu dwudziestu dni. No powiedzmy trzydzieści dni ma jeden miesiąc. No przepraszam, stu dziesięciu dni. Bo trzydzieści dni ma średnio jeden miesiąc. Więc przyjmijmy, że trzy miesiące to jest dziewięćdziesiąt dni, no i połowę miesiąca, no przyjmijmy, że jest sto dziesięć dni. I teraz jak te sześć tysięcy podzielimy na sto dziesięć dni, to wychodzi nas średnio około dziewięćdziesięciu, yy, przepraszam, pięćdziesięciu pięciu koron za, za dzień. Czyli za y, plac plus y, prąd. Czyli pięćdziesiąt pięć koron za y, plac, za parcelę plus y, prąd to jest dosłownie niecałe dwadzieścia pięć złotych. No to powiedzmy przyjmijmy dwadzieścia pięć, zaokrąglimy to. dwadzieścia pięć złotych za dzień. To gdzie wy takie znajdziecie miejsce, tak powiem wam szczerze? Gdzie wy takie miejsce znajdziecie? Gdziekolwiek w Europie, gdzie będzie was też kosztowało dwadzieścia pięć złotych za dobę. I teraz zauważyłem tutaj właśnie na tym kempingu naszym, że bardzo dużo ludzi, Norwegów, przeważnie Norwegów, E, przyjeżdża po prostu, stawia przyczepę, wykupuje sobie na, na te sześć, na te trzy i pół miesiąca yy, plac tutaj i po prostu tylko się wymieniają, że po prostu jedni przyjeżdżają na dwa tygodnie, później zjeżdżają, następni przyjeżdżają na dwa tygodnie, później zjeżdżają. I taka jest po prostu rotacja. I powiem wam szczerze, że też o tym myślałem, że przykładowo, że jeżeli yy, byłoby kilka osób chętnych, które chciałyby na przykład przyjechać do Norwegii, tutaj sobie zwiedzić akurat okolice Stavanger, to jest taka możliwość po prostu, żeby, żeby przyciągnąć tutaj przyczepę, postawić ją na trzy i pół miesiąca i tylko się po prostu wymieniać. Czyli po prostu jedna przyjeżdża grupa na, nie wiem, na dwa tygodnie, trzy tygodnie, na ile tam chce, na ile tam się umówili, po prostu i kolejna, i znowu, i kolejna. Powiem, powiem wam szczerze, to jest fajna sprawa, ponieważ niedużym kosztem można sobie tutaj zwiedzić naprawdę Norwegię, tą zachodnią Norwegię, bo jest bardzo tanie miejsce wypadowe. No, gdzie znajdziecie dwadzieścia dwadzieścia pięć złotych yy, po prostu nocleg w Norwegii? No nie ma szans, no wierzcie mi, że nie ma szans. Po prostu to jest naprawdę yy, fajna, fajna alternatywa. Lotnisko też jest niedaleko. Lotnisko jest po prostu od tego kempingu, a no, żeby was nie oszukać, powiedzmy no z pięć kilometrów, no. W zasadzie te pięć kilometrów można się nawet po prostu przejść, nie wiem, na piechotę, czy po prostu, nie wiem, e, e, wynająć sobie, no nie wiem, no już taksówkę sobie można wziąć, chociaż taksówki tutaj są drogie, no ale jakąś inną alternatywę. Czasami tutaj też jeździ, widziałem, zauważyłem, że tu jeździ pod kemping jeden autobus komunikacji miejskiej. Z tym, że on jest bardzo rzadko. Ale na przykład na tygodniu taki, taki autobus jeździ dosyć często, szczególnie rano i po południu, więc nawet jakbyście się chcieli dostać do miasta czy coś, to nie ma najmniejszego problemu, ponieważ wychodzicie sobie rano, zwiedzacie sobie miasto i później wieczorkiem wracacie autobusem na kemping. Tak to mniej więcej wygląda. Ja uważam, że dla osób, które mają e, po prostu, e, które mają przyczepę kempingową, to jest fajna alternatywa po prostu zobaczyć gdzieś w grupie, po prostu przyjechać tutaj i, i po prostu i sobie pozwiedzać e, przyczepą właśnie e, tutaj okolice. Mało tego, jeżeli macie taką potrzebę, to możecie tą przyczepę, przykładowo tą przyczepę sobie podczepić i możecie sobie powiedzmy pojechać gdzieś w, w plener, a miejsce zawsze będzie na was czekało, ponieważ macie wykupione na cały sezon, więc tego, przepraszam, tego miejsca wam nikt nie zajmie i ono będzie cały czas na was czekało.
A zawsze tutaj w, w Norwegii, no w całej Skandynawii, możecie sobie się, możecie biwakować gdzie chcecie. Tylko żeby było chyba dwieście metrów czy sto pięćdziesiąt od zabudowań. I maksymalnie dwie doby możecie się rozbić i sobie biwakować. Tak to mniej więcej wygląda. Dobra. To chyba byłoby tyle. Zmykam. Dzisiaj jest niedziela. Jutro do pracy trzeba iść. Także jak macie jakieś pytania, to piszcie. Chętnie odpowiem. To na razie. Cześć.